Zapisujemy nasze imiona na piasku, a potem fale przypływają i je zmywają. Neil Gaiman. Boimy się rzeczy, których nie znamy. I to jest normalne, a wszyscy ci, którzy są otwarci na zmiany, po prostu lepiej kontrolują strach. Wiem, co mówię, sam taki jestem. Codziennie właściwie mierzę się z czymś, czego nie wiem, nie znam, co wykracza poza moją strefę komfortu. Kiedyś, być może, podobało mi się to jakoś tam. Bardziej chyba bawiło, niż cieszyło. Jednak wcale nie jest to przyjemne, albo po prostu przestało mnie bawić. Albo przestało mi zależeć. Nie mam za wiele do odkrywania, a miałem mieć, gdy zaczynałem tę pracę. Może to wypalenie zawodowe, ale miało być o obawach. Właściwie, o nazwaniu. Bardzo nie lubię być szufladkowany. Powinienem być statecznym panem w średnim wieku, być może. Ubierać się w garnitur i może jeszcze krawat. Kilkanaście lat temu mi to imponowało. Lubię nosić kolorowe koszule i krótkie spodenki. Wciąż jestem zwolennikiem chodzenia bez skarpetek przez parę miesięcy w roku, bez przerwy. Z drugiej strony, jestem świadomy, że nie jestem już młodzieniaszkiem. Każdego dnia coś mi o tym przypomina. Najważniejsze, że wciąż udaje mi się umykać przed szufladką.